Gościem Radia P I N jest dziś główny ekonomista Ministerstwa Finansów Ludwik Kotecki. Dzień dobry.
Dzień dobry państwu.
Panie ministrze, utnijmy spekulacje. Od kilku dni spekulujemy, czy będzie nowelizacja budżetu, czy nie. No właśnie, będzie czy nie będzie?
Pospekulujmy dalej. Znaczy w tej chwili jeszcze ta decyzja o nowelizacji czy bądź jej braku nie została podjęta, bo jeszcze jest troszeczkę za wcześnie. My jeszcze w końcu e, tak naprawdę znamy te dochody za... bo dochody w budżecie w tym roku są problemem i jest to związane z spowolnieniem gospodarczym, znowu, znowu idącym z Europy.
No tak, są znacznie, znacznie niższe niż prognozy.
Tak jest, znowu idącym głównie z Europy, czyli ten kanał eksportowy nam tutaj zaburza jakby nasz wzrost gospodarczy. I to, to powoduje, że, że te dochody także są niższe. Znamy dochody po trzech miesiącach. Teraz w tej chwili jakby ostatnie informacje spływają za, za, za miesiąc maj, za miesiąc kwiecień, przepraszam. No i wtedy podejrzewam, że będzie kolejna jakby informacja, która będzie nas przybliżać do decyzji, czy, czy jest, czy, czy można będzie się obyć bez nowelizacji, czy nie. Przy czym od razu chciałem powiedzieć, bo to jest, myślę, taka, że to nie żadna katastrofa. Jeżeli ona nawet będzie, to jest to instrument polityki gospodarczej, taka nowelizacja. W takim momencie, kiedy jest spowolnienie, kiedy e, rzeczywistość jest inna niż to, co było zakładane rok temu.
Dość optymistycznie zresztą było zakładane.
E, nie, rok temu wszyscy ekonomiści mówili, że wzrost gospodarczy na poziomie około dwóch procent jest możliwy.
W tej chwili y, mówią Państwo już o wzroście na y, poziomie około półtora procent. To ostateczna prognoza, czy też tutaj możliwe są dalsze weryfikacje? Komisja Europejska, M F W jednak y, mówią o niższych prognozach. Może się nie rozdrabniać i raz, a dobrze obniżyć, a nie tak po troszkę.
Dobrze, to ja przypomnę od razu tutaj, bo to jest dokładnie taka sama sytuacja, jaką mieliśmy w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy te instytucje, o których pani przed chwilą wspomniała, prognozowały dla Polski wzrost na poziomie bliskim zera. Byli tacy ekonomiści w Polsce, którzy recesję nam prognozowali, to powyżej jednego procenta, tam było min-, minus półtora.
Wtedy nam się udało, byliśmy zieloną wyspą.
A my byliśmy, a my byliśmy na poziomie plus półtora, plus jeden przecinek sześć nawet. W związku z tym to, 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 są, to jest taki okres w, w gospodarce, kiedy ta niepewność jest dużo większa. Także niepewność ekonomistów, którzy prognozują, bo oni po prostu także nie wiedzą, co się w tej gospodarce wydarzy, jak silnie ona reaguje na takie spowolnienie, które, które mamy w Europie.
Czyli prognozy małymi krokami.
Małymi krokami my teraz y, przygotowujemy, jesteśmy y, właśnie po aktualizacji programu konwergencji i wieloletnim planie finansów państwa. Teraz y, jest kolejne założenia, takie pierwsze makroekonomiczne właśnie założenia do budżetu państwa, które prawdopodobnie nie będą odbiegać od tego, co zostało przyjęte trzydziestego kwietnia przez Radę Ministrów. I, i, i kolejnym etapem będzie projekt budżetu, czyli to już koło sierpnia.
Co takiego strasznego się stało, że nie można powrócić do niższej stawki V A T u?
No właśnie to jest to, o czym od kilku minut rozmawiamy, czyli mamy...
No tak, w programie konwergencji napisano: utrzymanie stawek podatku V A T na niezmienionym poziomie jest niezbędnym warunkiem dla stabilności ekonomicznej i długofalowego wzrostu gospodarczego.
Mhm.
Naprawdę to jest jedyny sposób, żeby osiągnąć te cele?
Nie, i, to, i, i, i program konwergencji te, te inne instrumenty, czyli te inne działania także przedstawia. To nie, to nie jest tak, że program konwergencji mówi tylko i wyłącznie o utrzymaniu stawki V A T-u.
Ja wiem, tylko że mówię o tym, że tę stawkę V A T u na tym wyższym poziomie trzeba utrzymać.
E, mhm.
Czy nie można było tej stawki obniżyć i zrobić czegoś innego?
No więc o tym właśnie mówię. My robimy i coś innego, i to, i to, i to utrzymujemy. To znaczy, tak, tak, żeby, żeby, żeby deficyt nie, nie rósł i dług spadał.
I potrzebne są te dwa elementy? Jest aż tak źle?
To jest właśnie, są te, te, te dwa, te, te dwa parametry, które są najważniejsze w tej chwili, żeby je pilnować, żebyśmy nie mieli znowu sytuacji z dwa tysiące dziewiątego dziesiątego roku, kiedy deficyt nam wzrósł do prawie ośmiu procent P K B. Dzisiaj mamy go na poziomie poniżej czterech procent, trzy przecinek dziewięć w dwunastym. My liczymy, że w tym roku będzie to trzy i pół i pozwoli to nam na zdjęcie procedury nadmiernego deficytu już w przyszłym roku.
A jak poważne jest ryzyko podniesienia V A T u? Na przykład do dwudziestu czterech procent.
E, małe, bardzo małe to ryzyko jest, uważam.
Mówi pan, że małe, ale po, po, po minie wnioskuję, że chyba nie aż tak małe.
Bo, bo nie, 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 bo, bo trochę zaskoczyła mnie pani pytaniem, bo, bo, bo my rozmawiamy o utrzymaniu, o alternatywie obniżenie versus utrzymanie, a pani mówi jeszcze o podwyższeniu, w związku z tym dlatego trochę się...
No kiedyś, gdy V A T był dwudziestodwuprocentowy, też się podatnikom nie wydawało, że będzie podniesiony. Więc może to nie jest takie science fiction.
Ja może jeszcze tak skomentuję. To jest, to jest akurat podatek V A T, tak zwany podatek pośredni. To jest jeden z takich instrumentów, który jakby w takim okresie spowolnienia najmniej szkodzi gospodarce. Jest to dużo lepszy ruch.
Najłatwiej go ściągnąć też po prostu.
No to, to tutaj podejmujemy różne działania typu właśnie tam reverse charge czy, czy solidarna odpowiedzialność podatników, żeby, żeby właśnie było tak, że, że podatnicy nie mogli uciekać, bo rzeczywiście w spowolnieniu oni próbują unikać podatków.
No to nie jest jedyny sposób podwyż- utrzymania tego V A T u, bo Ministerstwo Finansów chyba w tej chwili każdą dziurę łata.
Ale V A T jest tylko...
Powrócił ten y, pomysł wprowadzenia klauzuli obejścia prawa podatkowego.
No tak, i to myślę, że to też, też jest takie sensowne działanie, dlatego że ono wynika z tego, z takiej diagnozy, że w tym spowolnieniu zaczyna nam się szara strefa po-, powiększać.
A dlaczego jeżeli ktoś, kto prowadzi firmę, no dąży do maksymalizacji zysku, działa w granicach prawa, zakłada taką spółkę, jaka jest dla niego najbardziej korzystna?
Ludzie zaczynają... Jeżeli gra, jeżeli działa w granicach prawa, no to działa w granicach prawa.
No tylko prawo jest prawem, a interpretacja urzędnicza jest interpretacją urzędniczą.
Jeżeli, jeżeli, jeżeli jednak te granice przekracza, no to tutaj potrzebna jest interwencja państwa właśnie.
Kto będzie to weryfikował?
Weryfikował?
Czy przekracza granicę, czy nie przekracza granicy? Urzędnik Ministerstwa Finansów?
No nie, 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 nie. Tutaj jest cała ścieżka od urzędnika Ministerstwa Finansów na początku po, po sądy administracyjne i powszechne w końcu. W związku z tym ta, ta, ta jakby ścieżka obrony takiego podatnika jest bardzo długa.
Przynajmniej tak pan obiecuje. O jakim poziomie stóp procentowych marzy główny ekonomista Ministerstwa Finansów? Dzisiaj Rada Polityki Pieniężnej będzie decydować.
Dzisiaj Rada, Rada podejmie decyzję. Spekulacje są, no, czy, czy, czy spektrum możliwych decyzji według ekonomistów rynkowych jest bardzo duże. Ja uważam, że będzie, będzie obniżka jednak, bo, bo tak, że, że raczej będzie.
Dzisiaj?
Oczywiście to jest znowu taka, taka niestety chyba nie, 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 nie za duża, tylko że ja tu powiem, chciałem co innego, na co innego zwrócić uwagę, na niepewność tych ekonomistów, co, co, co chyba oznacza, że komunikacja Rady Polityki Pieniężnej z rynkiem jest słaba.
Jak dużo? Rada Polityki Pieniężnej szkodzi gospodarce w ten sposób?
Dlatego ja powiem tak, znaczy no, mamy poważne spowolnienie, mamy bardzo niską inflację i nie ma powodu, żeby te y, stopy procentowe były najwyższe w Europie, realne stopy procentowe, a tak jest dzisiaj w Polsce.
Jak duże cięcie jeszcze, jak dużego cięcia powinniśmy, do jak dużego cięcia powinno dojść, żeby, nie, żeby zapobiec temu spowolnieniu?
To już jest w rękach Rady Polityki niezależnej, podkreśliłbym, Rady Polityki Pieniężnej, jak, jakie ona te decyzje podejmie, natomiast widzę przestrzeń do obniżek.
Dziękuję bardzo. Gościem Radia P I N był dzisiaj główny ekonomista Ministerstwa Finansów Ludwik Kotecki.
Dziękuję bardzo.